Dzień dobry panu.
No witamy naszego szanownego dyrektora.
Przede wszystkim chciałbym podziękować za wyróżnienie i za zaufanie, bo tak traktuję zaproszenie mnie do tej rozmowy. Bym zaśpiewał Happy Birthday, ale w waszym przypadku to absolutnie nie wypada, bardziej 100 lat. Dlaczego to się okaże potem? Cóż, 10 lat funkcjonowania na rynku wydawniczym to jest całkiem niezły jubileusz jak na rodzinną firmę i jednocześnie okazja do refleksji i podsumowań wszelkiego rodzaju. Zacznę może od ciekawostki, tajemnicy, która nurtuje wielu czytelników. Wydawnictwo JanKa. Dlaczego? Możecie Państwo to rozszyfrować?
Innej nazwy być nie mogło, bo przecież jeżeli robimy to we dwójkę, żona jest Janka, Janina, JanKa, ja jestem Jan Koźbiel, Jan K., wydawnictwo mogło się nazywać tylko JanKa.
No tak, wydawałoby się proste. Nie jest to unik, ale nie jestem do końca zadowolony. Myślałem, że będzie to coś bardziej tajemniczego. Wchodzić w tak ryzykowny interes 10 lat temu, kiedy wydawnictwa powstawały, padały jedno po drugim, zresztą dzieje się to do tej pory. Nie bali się Państwo, że podobny los spotka również i waszą inicjatywę?
I to się złożyło tak, że ja w 2008 roku rozstałem się po 14 latach pracy z firmą Pruszyńskiej Spółka.
Płakali?
Chyba nie, ja zresztą też nie. W każdym razie było tak, że nagle zrobił się czas wolny, bo jak mówię, wcześniej się zajmowałem książkami przez naście lat na etatowo w Pruszyńskim, a ja pracowałem jednocześnie w Centrum Sztuki Współczesnej w Zamku Ujazdowskim. Tam w redakcji takiego pisma wychodziło kiedyś, Obiekt to się nazywało. To było pismo poświęcone współczesnej sztuce, współczesnym sztukom wizualnym. I tam były kłopoty finansowe, zamek miał. Pismo zostało zawieszone, ale szef świętej pamięci Wojtek Prokowski chciał redakcję utrzymać, w związku z tym zaproponował mi układ taki, że tam będę miał pół etatu. W związku z tym to mając tam pół etatu, miałem czasu sporo. Jednocześnie się napatrzyłem trochę w tym Pruszyńskim też, jak ciężką drogę do wydania książki ma polski autor. Wiedziałem, czytając w Pruszyńskim teksty, maszynopisy przysyłane przez polskich autorów, że jest tam sporo naprawdę ciekawych osób i sporo ciekawej literatury, która ma taką fatalną drogę, ciężką, pod górkę, więc uznaliśmy z żoną, że możemy spróbować wydawać sami książki. No, niebagatelną rolę nam się podobają, a nie komuś innemu, naprawdę. Bo książek łatwych jest na rynku mnóstwo, w księgarniach jest cała masa. I wydawanie kolejnej, nie wiem, którejś set książki, która jest taka sama jak uprzedzających ją parę setek, jest naprawdę bez sensu. To szkoda drzewek, papieru i ludzkiego czasu i naszej pracy. Żeby przygotować książkę miałką. Wydaje nam się, że
To znaczy, no nie mówmy, że nasze książki są takie strasznie trudne, no bo one nie są takie strasznie trudne. One są trudniejsze niż przeciętne na rynku, tak zwana literatura popularna, no bo my próbujemy wydawać książki takie, które są strawne przy zaangażowaniu jakimś intelektualnym czytelnika i czytelne, ale nie są jakimś eksperymentem literackim. Nie trzeba wyjątkowej, nie wiem, jakiegoś uporu, żeby przebrnąć przez te pozycje. Także to jest taka literatura nie głupia, ale nie taka znowu trudna.
Tak, a ja teraz
bo też ja to mam też, wyniosłem sobie taką naukę z Centrum Sztuki Współczesnej, żeby one były też jednocześnie taką zajmującą historią, że czytelnik nawet bez tej erudycji wielkiej znajdzie tam coś dla siebie fajnego i tę książkę z zainteresowaniem przeczyta. To trudne jest, ale takie książki powstają i nasze książki myślę, że spełniają właśnie te kryteria oba i nie są za trudne, są wystarczająco ambitne. O, tak może powiedzieć. I coś ludziom przynoszą.
już trochę usłyszeliśmy o przygotowaniu redaktorskim, ale być może czytelników zainteresują Państwa sylwetki. Chciałbym zapytać o Wasze przygotowanie merytoryczne do tej pracy. Rozumiem, wieloletni redaktor u Pruszyńskiego, potentata, pani?
No i redaktor w Centrum Sztuki Współczesnej. Zmaganie się z tekstami teoretycznymi artystów współczesnych, to ja mężowi nie zazdroszczę i teoretyków, no a ja z kolei no jako polonistka, no to czuję, że ja mam pewne kompetencje, żeby oceniać, żeby rozumieć, jak świat literatury jest zbudowany.
I teoretyków.
Umiem posługiwać się kategoriami, to mi czasem nawet przeszkadza, bo jestem nadmiernie teoretyczna, na przykład w rozmowach.
Współpracowała pani z Więzią.
No współpracuję, w dalszym ciągu współpracuję.
Dalej.
Tak.
O tych perypetiach chciałbym wiedzieć.
O perypetiach z autorami?
Tak. To jest takie barwne.
To pewne rzeczy to są tajemnicą. Nie można za bardzo zdradzać.
Nie.
No, czasem się zdarzają autorzy, którzy stawiają opór. Każdy, zresztą teraz robimy taką serię rozmów, to niektórzy się zwierzają i mówią, że w pierwszej chwili przeżywali szok, jeśli usłyszeli, że mają coś w książce zmieniać, no ale po namyśle doszli do wniosku, że jednak te nasze sugestie są sensowne i że to ostatecznie służy książce.
W naszej rzeczywistości jest tak, że znaczna część autorów, zwłaszcza to jest ta najliczniejsza grupa autorów, którzy już mają za sobą debiut, na przykład wydali jedną albo dwie książki, ale jeszcze nie są na topie, nie są wielkimi autorami. Część z nich, właśnie to mnie ciągle zdumiewa, traktuje wydawcy i redaktora jako, no w zasadzie jako wroga, który chce książkę zepsuć, zrobić coś złego. No, ja rozumiem, bo twórca każdy powinien bardzo mocno wierzyć w to, że to, co on robi, jest po prostu świetne, ale czasem jest tak, że no, czarno na białym widać, że tu akurat nie jest świetnie i można byłoby tu coś poprawić i my, korzystając z naszych no, już bogatych doświadczeń na tym polu, coś podsuwamy autorowi. I często jest, pierwsza reakcja jest, no, autor się jeży natychmiast i się absolutnie nie zgadza. A potem po jakimś czasie przychodzi refleksja i potem po wydaniu już książki, czasem muszą minąć 2-3 lata i autor mówi, ale tamte zmiany wyszły na książce na dobre. Autor ma prawo i powinien w siebie wierzyć, tylko trzeba znaleźć to miejsce, gdzie wiara w samego siebie zaczyna przeszkadzać w podnoszeniu na wyższy poziom książki. Że kiedyś ona się staje za bardzo bezkrytyczna. To na tym, no, zdarzają się też bardzo takie wyraziste i proste problemy do autora. Mieliśmy taką historię na przykład, że przygotowywaliśmy książkę o jednym, znaczy o życiu w jednym z krajów arabskich. Podpisaliśmy umowę, narobiliśmy się jak bąki, no bo autorki były dwie, obie były z naszego punktu widzenia amatorkami, ale miały historię o potężnym potencjale, tutaj te zderzenia kultur. No i przepracowaliśmy tę książkę do skierowania już do drukarni.
No.
Ona była gotowa do wysłania do drukarni i dostaliśmy maila od jednej z autorek, że ona jednak rezygnuje i nie będzie wydawać tej książki, bo się boi.
No takie historie też się zdarzają. To jest prosta historia.
No to jedna taka była, jedna taka historia. Mówią, że to jest taki żłobek dla autorów, że pieści się z tymi autorami, że prawda, oni mają wymagania i tam coś im się nie podoba, no to na przykład naszych współpracowników, grafików zmuszamy do tego, żeby jakieś korekty wprowadzali, no bo żeby autora do końca jakoś usatysfakcjonować, chociaż oczywiście ostatnie zdanie do nas należy, no ale nie chcielibyśmy tworzyć tej atmosfery, że nie uwzględniamy ambicji autora czy jego gustu.
Laurkę budujemy sobie.
To ta litość pozostałości, resztki tej litości od Pruszyńskiego jeszcze, tak?
Nie, nie, nie. Ja chcę sprostować i powiedzieć wyraźnie, że nie ma we mnie litości dla tekstów słabych. Ręka mi nie drgnie. Tekst, który uważam za kiepski, nie ma najmniejszych szans, choćby autor nie wiem, co robił, czy autorka. Nie ma szans. No, musi być po prostu.
Ale potem już jest pieszczony, dopieszczany.
Potem jest pieszczony, bo w naszym interesie, tak jak w interesie autora, leży to, żeby ten tekst był jak najlepszy.
No, ale też,
W interesie czytelnika przecież też.
Jakieś najprzyjemniejsze wspomnienie?
no, ale to nie ma nic wspólnego z litością. Proszę?
Podzielą się Państwo jakieś najprzyjemniejsze wspomnienie, bo to już najbardziej koszmarne zakładam, że usłyszeliśmy, prawda? A najprzyjemniejsze kontakt,
Z autorami jest fajnie, ale z czytelnikami są najprzyjemniejsze historie.
nie tak,
No to jest taka sytuacja, kiedy jeździmy gdzieś, no wiadomo, my jesteśmy maleńkim wydawnictwem, nie jesteśmy żadnym poważnym partnerem dla dystrybutorów na przykład, ale jeździmy na targi, nie wiem, do Wrocławia sobie pojedziemy, do Poznania, do Białegostoku. I najfajniejsza historia to jest tak na przykład trzecia, czwarta wizyta w jakimś mieście na jakichś targach i przychodzi pani no i mówi, że kupiła u nas w zeszłym, przyszła specjalnie do nas, żeby kupić te wszystkie książki, które w tym roku wydaliśmy. W zeszłym roku kupiła wszystkie wydane przez nas książki w tamtym roku i wszystkie były dobre, to znaczy wszystkie jej się podobały, więc przyszła kupić następną naszą produkcję z ostatniego roku.
No ja ostatnio miałam taką historię, że jedna z moich koleżanek kupiła 3, potem napisała, że jeszcze chce 3, wybrała sama, potem jeszcze napisała, że chce 3 i następne 3, czyli razem kupiła 12 książek w ciągu 3 miesięcy.
wspaniale.
Tak, oglądając i wybierając sobie na stronie te, które ją interesują.
No i oczywiście nie możemy zapomnieć o czymś, co jest dla wydawcy bardzo miłe, to znaczy, że autor, który wydał nas pierwszą książkę, przychodzi z drugą, i wydał drugą, to przychodzi z trzecią. To jest jakby potwierdzenie, że dobrze z autorami.
Jak to wszystko wygląda? Zacznijmy od nabywania, skąd się biorą. W ogóle no, Pierwsza książka, przecież kiedy założyliście wydawnictwo, nikt o was jeszcze nic nie wiedział, prawda? Czy już wiedział? I co? I nagle wasza skrzynka mailowa została zasypana mailami z książkami? Nie. Jak to było?
No po pierwszą książkę to zgłosiliśmy my się do pana Piotra Ibrahima Kalwasa. No po prostu napisaliśmy do niego, wiedzieliśmy, że wyjechał z Polski, no i on akurat miał prawie kończoną książkę. To był Dom. To była pierwsza książka. Przysłał do nas, okazało się, że ona jest ciekawa, jest drukowalna, no i tak wyszła. A jak wyszła pierwsza, no to potem jak zaistniało wydawnictwo, no to książki zaczęły napływać do nas i w tej chwili rzadko się zdarza, no, że my próbujemy docierać sami do autorów i namawiać ich na to, żeby przysłali do nas książkę, czy dali nam książkę. No, staramy się trzymać rękę na pulsie i jakby kibicować, jeśli nasi autorzy, którzy już u nas napisali coś, no, żeby do nas przysłali też. No, o to staramy się dbać.
No i przychodzi te 120, o której słyszeliśmy wcześniej, załączników i co?
Tak, w miesiącu mniej więcej.
Każdemu autorowi potwierdzamy, że przyszło. Informujemy go, ile mniej więcej poczeka. To znaczy informujemy go na przykład, że jest 97 w kolejce do czytania. I pierwsze przeglądanie jest tak, znaczy sprawdzanie, czy się otwiera, wszystko i to wiadomo. I potem się dzielimy, które z nas ma więcej akurat czas, który ma akurat w tej chwili czas, to czyta. I wyłapuje ten tekst, który jego zdaniem, czy żony, czy moim, jest dla nas ewentualnie interesującym tekstem. Jeżeli tak, jeżeli to się potwierdza, to wtedy doczytujemy do końca, staram się czytać wszystkie teksty do końca. I jeżeli się zgadzamy, no to piszemy do autora, że tak, fajnie, przeczytaliśmy i jest to książka, którą byśmy chcieli wydać. I pytanie, czy autor jest gotów do pracy. Autor na ogół odpowiada, że jest jak najbardziej gotów do pracy i potem następuje etap pracy wspólnej nad książką. My piszemy, co naszym zdaniem w tej książce można byłoby zrobić, żeby ona była, żeby była lepsza. I autor na to na ogół reaguje pozytywnie, więc on się zabiera do pracy nad tą książką, skończy swoją pracę, uważa, że już jest okej, przysyła do nas wersję, wszystko jest okej, to się zabieramy do redakcji. Redaguje jedno z nas, albo żona, albo ja, ten tekst. Potem on idzie z tymi wszystkimi, to się robi, wiadomo, w tej chwili elektronicznie, wszystkie te zmiany, poprawki, wszystko co jest widoczne, wysyłamy autorowi. Autor się do tego ustosunkowuje i wtedy jest taka czyszcząca redakcja. Potem idzie do złamania idzie do naszego synka.
To ładnie.
A, no właśnie, o to mi chodziło.
Michał Koźbiel niejaki.
Tak, to taką rzecz, bo z wykształcenia jest archeologiem. Idzie do niego, on to łamie, my to czytamy, robi się korektę, wysyłamy autorowi, bo jeszcze czasem jakaś zmiana następuje. Dobrze było, żeby autor wiedział, co się jeszcze zmieniło, a w tym czasie oczywiście idzie tekst już do naszych sił graficznych. Tak się złożyło, że córka nasza jest wykwalifikowanym grafikiem z grafice ASP warszawskiej i zięć nam się trafił od tej córki, też grafik po Warszawskiej Akademii. No i które z nich bardziej tę książkę czuje, to się zabiera za zrobienie okładki. I dostajemy okładkę, wysyłamy autorowi.
No.
Autor na ogół jest zachwycony, a jak marudzi, no to wtedy jest większy problem, bo trzeba, grafik też jest artystą i twórcą i trzeba ich jakoś pogodzić. A do tego wydawca też by chciał widzieć okładkę na swojej książce taką, jaką jemu by się też podobało, ale na ogół jest, koniec jest szczęśliwy, książka jest gotowa i idzie do drukarni. Wysyłamy do drukarni.
Czy ta rodzinność, żeby nie powiedzieć mafijność nawet, mafijność, pomaga czy przeszkadza?
Mhm.
Bo jeżeli ja mam obcych współpracowników, mówię o Książnicy Pruszkowskiej, gdzie wydaję książkę, mam obcego redaktora, no to mogę zadzwonić do niego w środku nocy i powiedzieć, do cholery, dlaczego jeszcze nie ma redakcji. Albo do grafika, który mi przyśle projekt okładki, powiedzieć, be.
<laughs>
No my też mówimy błe, jeśli nam się nie podoba.
No bo to, że to
No i się nie obrażają.
No obrażają się, czasem się obrażają.
a różnie to bywa, czasem trzeba się pokłócić trochę.
No, bywa.
No, że ja mam nieodparte wrażenie, pamiętając jak się w wydawnictwach takich dużych rzeczy mają, że łatwiej jest, kiedy się człowieka najmuje, wymusić na nim różne rzeczy. Ale to nie znaczy, że to jest lepiej. Wcale nie, bo my też uważamy, że no właśnie już to, o czym nawet mówiłem, że grafik też jest twórcą i też go nie wolno gwałcić za bardzo. Może troszeczkę go przymusić, bo często jest tak, że grafika widzenie jest za daleko odbiega od naszej wizji czy okładki, ale zawsze staram się, żeby pierwszy pomysł wyszedł od grafika. Natomiast rzeczywiście z jednej strony to jest łatwiej, no bo możemy się dogłębniej o okładce pogadać o książce.
Ale z drugiej strony trudniej, bo rzeczywiście można na to powiedzieć, co ty, kurczę, mi tu dajesz, co to jest w ogóle, to jest zupełnie nieporozumienie. Obcemu człowiekowi łatwiej niż komuś z rodziny, ale efekty są dobre. Na targach ludzie oglądają książki i mówią, że mają piękne okładki. Znaczy oczywiście nie wszyscy, niektórzy mówią,
No bo bardzo zdolni są nasi graficy, no po prostu dyplomowani graficy zdolni.
No tak.
Adam skończył swoją uczelnię z wyróżnieniem, Ania skończyła z bardzo dobrymi wynikami, także naprawdę są świetni. Podobnie, no możemy powiedzieć o synu, że tak człowieka, który tak precyzyjnie pracuje przy łamaniu na przykład, a czasem jeszcze wychwytuje błędy, bo on też redaguje.
no bo on też jest redaktorem.
No to trudno, czasem musimy przed nim się tłumaczyć, my, a to wszystko służy jakości po prostu.
Jasne. Ja przepraszam za trywialne pytanie, ale wiem skądinąd, że będzie ono oczekiwane, bo wszyscy je zadają. Czy obecna sytuacja w Polsce i na świecie, nazwana pandemią, czy inaczej, miała jakiś wpływ na sytuację waszego wydawnictwa, na rytm pracy, a jeżeli to jaki?
Odbiła się jakoś tam na, chociaż też nie jakimś takim porażającym stopniu, na sprzedaży książek.
No właśnie
Bo to było spowodowane tym, że przez dosyć długi czas wszystkie księgarnie były zamknięte, ludzie ich nie kupowali, ludzie nie mogli kupować w ogóle książek. No, pomijając już, czy abstrahując od faktu, że ludzie w Polsce w ogóle bardzo kiepsko kupują te książki.
No nie odbywały się targi też na przykład.
No nie odbywały się targi na przykład, co jest bardzo, co tak, no to
Znaczy na pewno autorom brakuje kontaktu z czytelnikami. Trzeba się douczyć pewnych rzeczy, no, żeby umieć wykorzystywać też internet do tego, żeby docierać, żeby robić namiastki rozmów i spotkań na przykład jakichś. Więc tutaj po prostu trzeba się douczyć. Trzeba spróbować sięgnąć po takie środki, które są możliwe do użycia.
no, w pierwszym rzucie w ogóle wyglądało na to, że padł jakiś popłoch też na dystrybutorów, bo zamiast zamawiać książki <laughs> zaczęli zwracać. Ale to na szczęście bardzo szybko się skończyło i znowu zamawiałem książki, wszystko jest okej. Natomiast na tak mówię, wielkiego wpływu to nie miało i nie mogło mieć, dlatego że bardzo duża część sprzedaży się odbywa przez internet. I ona się odbywa teraz, jest jakby to, co zniknęło na rynku pośrednim rzeczywistym, w księgarniach stacjonarnych, no to się odbiło w księgarniach sieciowych.
Znaczy problemem jest cały czas to, że Polak kiepsko czyta. Mało czyta i mało kupuje książek.
Poza tym czyta, bardzo często czyta, woli czytać literaturę zagraniczną, taką przeciętną literaturę zagraniczną, a nie czyta literatury polskiej, z jakiegoś powodu uważa, że ona jest na gorszym poziomie.
Z powodu kompleksu.
A niby patriota, a niby patriota.
Może z powodu. No nie wiem.
Patriotów? No, to taki wątek bardzo cienki jest z tym
Pozostawmy to pytanie bez odpowiedzi.
To był żart, być
patriotą,
W każdym razie stwierdzenie faktu jest takie.
może nie.
bo my na przykład możemy podpaść bardzo szybko pod zarzut, że wydajemy słabo patriotyczną literaturę. Ja to od jednego księgarza zresztą słyszałem, że to nie patriotyczne jest. Zawsze mi się wydawało, że to było, ktoś kiedyś mądry powiedział, że jedno zdanie pewnego pisarza jest więcej warte niż wszystkie służby specjalne walczące z czymś tam i cała partyzantka.
Tak.
No ale to są takie naiwne i idealistyczne poglądy.
Zgadzam. Nie będziemy tego wątku kontynuować.
Nie.
Ja bym chciał Państwa na koniec, bo już chyba będziemy zmierzać ku końcowi, zapytać o plany na przyszłość, a dlatego pytam o plany na przyszłość. Wszyscy pytają o plany na przyszłość, prawda? Bo ja chciałem egoistycznie wtrącić swoją prywatę. Chciałem zapytać, czy będzie kontynuacja, myśleli Państwo o kontynuacji dwóch moich ulubionych książek z waszego dorobku.
Będzie.
To znaczy nawet zamierzam, jedną rozmowę już zrobiłam i za chwilę powinna się ukazać w przestrzeni wirtualnej.
Bo pytali ludzie już o kontynuację rozmów Koźbielowej.
No, kontynuację rozmów z pisarzami, chociaż mam strasznie mało czasu, a też no, chciałabym, żeby ten tom był tomem tematycznym, żeby był i jakoś związany z tymi poprzednimi.
No pomysł już masz, ale nie zdradzasz.
Ale pomysł już mam i pomysł jest niezły, ale chyba nie zdradzę na razie, przynajmniej dopóki się nie ukaże ta rozmowa pierwsza. A rozmowa się ukaże w więzi.
Stwierdzam ze zgrozą, że nie mam autografu na żadnej.
No to przy okazji.
No, będą
Dziękuję Państwu za tę fascynującą historię. Myślę, że przyczyni się być może do większego zainteresowania literaturą polską w ogóle, na w szczególności wydawnictwem JanKa.
A poza tym ja mam taką nadzieję, że wspólnie pan dyrektor Zegadło, dyrektor Książnicy Pruszkowskiej i my przyczynimy się do tego, że Pruszków nie będzie się kojarzył z mafią, tylko będzie się kojarzył z czytaniem literatury.
To nie do przejścia.
Ale on już się dawno nie kojarzy tylko z mafią, dlatego że jesteśmy jedną z najlepszych bibliotek na zachodnim Mazowszu.
Może nawet najlepszą.
Tak, może nawet najlepsza.
Między innymi w tych bibliotekach są nasze książki. Wszystkie.
No.
Są. Może dlatego one są najlepsze, te biblioteki.
No może.
Że są lepsze książki.